Cześć, z tej strony ja, Spider, a to ja, Spider. No i znowu nagrywam rysowanie widzów. Tak, nie spodziewaliście się tego, bo tej serii nie było od miliarda lat. Zdążyliście już pewnie, kurczę, nie wiem, urodzić się, umrzeć, no i powstać z martwych. No więc zaczynamy. Dobra, na pierwszy ogień idzie człowiek o niku Sans, tak, to brzmi dość jednoznacznie, więc nie musicie tutaj, no to się kojarzy z jedną rzeczą, więc nie trzeba tutaj jakoś za bardzo uważać i wymyślać, jak by narysować, kurczę, człowieka o niku. Dobra, no i narysowałem i no wiemy, nie umiem rysować i to do najlepszych nie należy, nigdy należeć nie będzie, może to widzicie, może nie. Nie wyślij sobie zdjęcia tego, bo po co, nie wiem. Nawet ta kamerka nie chce łapać ostrości, więc przechodzimy do następnej osoby. Następną osobą będzie człowiek o niku kanał niedostępny. No i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No i dobra, <laughs> tak już to wygląda. To jest ten znaczek YouTube'a, który wyskakuje w przypadku, no, błędu i w ogóle. Nie miałem pomysłu, jak narysować resztę, więc narysowałem takie szare tło, bo jest takie najbardziej defaultowe czy coś, nie wiem, nie miałem pomysłu, no. Nie moja wina. No to przechodzimy do następnej osoby. Dobra, następną osobą jest człowiek o niku Normal YouTube Content, tak. I tu rodzi się moje pytanie, jak tam narysować content YouTube'a? No i dobra, może narysuję jakieś typowe contenty z YouTube'a, które są takie cringe'owe. Wejdę na kartę na czacie, czy na czasie, no i może wezmą mnie potem na onkologię z powodu tego raka. No i dobra, tak wygląda Normal YouTube Channel. Jak widzicie jest, no oczywiście drogie auto z młotem, rozwalone oczywiście, leżące już w basenie, w którym jest zegarek pokazujący trzecią w nocy. I oczywiście dzwonienie do ludka z Among Us, bardzo popularne, kurczę, co za cringe. Dobra. No to ja idę siedzieć z tego cringe'u, może dotrę do następnego odcinka, jak nie, to już nigdy nie wrzucę filmów. Jeżeli dotrwam, to może kiedyś coś tam wrzucę. Ja byłem Spider, ten drań. No i to był odcinek z rysowania widzów, część druga. Kiedyś może nagram kolejną.
Ale to ja jestem własnym bedem. Nie, sorry.
Co?